Cześć, witajcie, z tej strony Guzek 22, zapraszam was na kolejny materiał z gry nazwy Accident. Sorry widzowie za mój głos, ale gardło boli, głowa mnie boli, wszystko mnie boli, ale staram się coś zrobić, cokolwiek. Więc lecimy, wyspa Man, sierpień 6 2019, 13:25, Elmer Evans, Jahandar Nougharni, Billy Conway, Peter Pritchard, Laura Williams. To są ofiary, więc lecimy. To jest gdzieś, kurde, na Podlasiu. Jak widzę takie nazwy, to miejmy nadzieję, że tak nie będzie. No i cóż, no i widzowie, robimy to tak. To ratujemy tych ludzi. To są w zasadzie dwie ostatnie, ale mamy. Więc pewnie to będzie ostatni odcinek z dzisiejszego tego. Więc tydzień odcinków na zapas nie będzie. No proszę drodzy wyzdrowieć jeszcze do poniedziałku. Żeby w poniedziałek cokolwiek zrobić. To już inna sprawa, czy tam radę, czy nie. To zobaczymy. No i dobra. To czekamy, aż tam się załaduje od razu symulator i symulacja wypadku. No i mamy to. O, jesteśmy w Anglii. Aha. A jesteśmy na autotrasie A2? Czy na drodze A2? Nie, w Polsce to są A oznaczenia różnych tych. Ja, to jest telefon. Więc bierzemy od razu telefon. O, jakaś ten samochód. O, światło awaryjne. Dzwonimy na pały. C12. Standardowo. No. Okej, to wchodzimy. Przyjedzie jak najszybciej, jak to możliwe. No i dobra, oznacz miejsce wypadku. I wyłącz. Mamy torebkę. Ci pewnie coś będzie z tą torebką. To weźmiemy na pewno ze sobą i to weźmiemy ze sobą. Ale od razu weźmiemy sobie apteczkę standardowo, żeby nie tracić czasu. Jak już mamy otwarty nasz bagażnik, to już bierzemy. I są dwa pojazdy. Widzę jednego pick-upa. Ktoś tu leży w ogóle. O, chyba motocyklista. Ta. O, tutaj nie dam rady wyjść. I tu jest bagażnik z trójkątem ostrzegawczym. To bierzemy. Dobra.
Kładziemy. I teraz tylko trzeba zgasić od razu tamto. Mhm. Dobry. Ja chciałem gasić to. Dobra, sprawdzamy ziomka. Mordzia, ty jesteś tutaj. Widzę, że jak widzę na razie. O, chłop stary ma szare wąsy. Oddycha tak delikatnie, ale oddycha. O, chłop tu jeszcze na rowerze jechał. Ty chłop palca nie ma. O, w dupę. Chłopowi palca urwało. Ja chyba oddycha, ale nie jestem pewien. Tu motocyklistka. Jest, na pewno. Otwórz kask może pierw. Rana, otwórz kask. I tu przytomność, no oddycha na szczęście. No i tu jest jeszcze jeden pod autem. Ale morda, ścigaczy, zdejmij. No i dobra, zdjęty. Kurde, no i go zarysowałem. No i będę teraz bulił odszkodowanie pewnie jemu. Jak nic. <laughs> Typu, jakby tak było w Polsce, to bym tak musiał zrobić. Pewnie bym musiał jeszcze mu wybulić, kurde, za odszkodowanie motocykla zarysowanego. Dobra, otwarzamy kask i potem oddychanie. O, i ten słuchaj totalnie, że oddycha. Więc kozacko. Patrzyłem dokładną lokalizację. No, widzę, że on ma, ale nie mogę jak wejść i pewnie po tych mogę sprawdzić. Gdzieś tu pewnie są te. Może że telefonem mogę sprawdzić. O! No i dobra. Właśnie widziałem, jak kurde miał nawigację na telefonie. Pomóż ofiarom. Elo, pierwsza pomoc. Dobra. Załóż rękawiczki. Bandaż. Bandażujemy łapę. Oho. Okej, dobra. Znajdź plastikową torebkę, znajdź czystą wodę, zabezpieczyć dobra. Tutaj mam na pewno. Reklamówka, woda. Tyle, że chyba dla wczas jechałem z małą ilością rzeczy. O kurde, lusterko się poszło walić. Odcięty palec. Pierwsze co, otwórz to, rękawiczki, podnieś palec. Oczyszczamy go wodą oczywiście. Był czyściutki. Gaza. Owijamy go gazą. Pusta torba, do torby. Podnieś tą torbę i do torby. Przechowuj od silny palec w wodzie. No to chyba do auta i go włożymy. Włożymy go do auta może. Cześć. Dobra, tutaj włożyć, a na przykład tutaj, czy coś tutaj nie działa. Okej, tylko klimatyzacja. O, ale czuć kurde. O, i to mam dać. Oj, to jest tyle? O, 5 minut się owinąłem. Zarąbiście.
Nawet nie musiałem reanimacji dawać. Więc kozak. No i znajdź przyczynę. Standardowo 6 przyczyn jest. Dobra, zacznijmy od początku. Ślady hamowania. Ostro hamuje. Podaj ten. Plamy krwi, spada z roweru. Tutaj on zbite lusterko ma. Rysy na drodze. Rower. O, mamy wszystko, no i dobra. Co jest pierwsze? Furgonetkę uderza w rower. Tak, to jest pierwsze. I to... Nie, on nie będzie pierwszy hamował. Dobra, on nie będzie hamował, więc usuńmy to. No, usuńmy to. Nie? Nie. O, dobra, to będzie czwarte. On, tak, on po prostu z wyprzedzania rowerzysty Jahandar zauważa odjeżdżający samochód i ostro skręca w... To skręca w samochód, zrywa parę lusterko podczas mijania. Furgonetka uderza w rower, on hamuje ostro. Laura spada z roweru. To był rowerzysta. Laura spada. To był chłop czy baba w końcu? No i tutaj on traci równowagę i upada. Dobra, on se żyje. Billy Conway. Po przyjęciu do szpitala chirurdzy natychmiast przystąpili do przeszycia palca. Udało im się przywrócić częściowy ruch, ale przez resztę życia palec Billy'ego był wrażliwy na zimno. No i dobra. Peter Friedhart. Dla Petera spowodował wypadek. Wypadek spowodował złamanie kilku żeber i szeroki wstrząs mózgu. Kilka dni później opuścił szpital i w tym samym roku wrócił do jazdy na motorze. Aha. Laura. Na szczęście dla Laury jej rana była tylko powierzchowna. Wyzdrowiała jednak szybciej niż jej chłopak i wkrótce po wypadku kupiła własny motocykl. Po kilku latach udali się po dookoła świata. Aha, to fajnie. Ci wszyscy żyją. Mamy tutaj rowerzystę. On se jedzie. Motor ścigacz jedzie zdecydowanie bardzo szybko. On ten, on ten, on traci równowagę na cebla, on ten. Ała. No to bardzo też szybko to się zdarzyło. On tam jęczy, on tą swoją ręką chyba jęczy, bo chyba jakby on był przystanny na początku, pewnie potem zemdlał przez to, że był zatruty krwi trochę miał. Więc pewnie zemdlał po czasie. Jak nic, tak musiało się zacząć. No i dobra, czyli wiemy, że no, ciekawe rzeczy się wydarzyły tam. No i dobra, mamy jeszcze jeden incydent kolejowy. Kraj Morawsko-Śląski, Czechy. Czerwiec 13, 2018. Kapliczka?
Czescy stratecy, o, czyżby to były czescy stratecy, którzy chcieli odzyskać kapliczkę <laughs> polską, XD. Godzina 12, Wojtek Swec, Mirosław Dworak, Franciszek Fritz i Pet Misec. Okej. Ale moment językowy wam powiem trochę, aż mi gardło boli. No w sumie mnie bolał, ale zaczął mnie jeszcze bardziej boleć przez to, jak to przeczytałem. Mogłem tego nie czytać, ale... W ogóle zapraszam was do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to 87,6% widzów, którzy mnie oglądają, a subskrybenci to tylko 12%, więc zapraszam was do subskrybowania kanału, by mnie wspomóc i żeby zasięgi były lepsze, to zostawcie łapkę w górę i wy wracajcie do oglądania. Siema. Jest na razie dobrze. Wyłączenie zapłonu w samochodach zapobiega zapaleniu się i uszkodzonej instalacji elektrycznej. No i tyle w tym momencie. Samochód się sam siebie nie podpali, tak z dupci. Tak nagle, że na przykład jakby coś się wydarzyło, na przykład, nie wiem, na przykład, jak się nazywa, na przykład jak na przykład jest, jak macie na przykład tak rurę do gazu, nie gazu, tylko do paliwa, na przykład ona jest przedziurawiona, a silnik jest działają, to to można wybuchnąć nawet, więc... Dobra. Czechy. 13 czerwca 2018. Tak, dobrze przeczytałem, bo nie wiem, bo no może chodzi o godzinę tam. Tak z dupy, tak przeczytałem 2018. Widzę, że bardzo dopracowane lusterka, to bardzo się telepią trochę. O kurde, ten tutaj taka, to jest pociąg. Halo? Awaryjne światła, telefon, tam ktoś już wzdycha czy coś. Gaś płomienie. A ja są płomienie? A, w tamtym aucie. A. I standardowo nie mam, kurde, oczywiście zasięgu. Bo czemu miałoby tego nie być? Nie? Czy to jest ups? Czy to jest, kurde, nasz ukochany ups? Tylko taki trochę bardziej upośledzony. Okej, zgaszone. Cześć. Kociaku. Kurde, kierowca upsa. O Jezu, czy jego właśnie pociąg nie wdupnął? Okej. Dobra, tu mamy jakiś ten. Budkę. Cześć. Dobry. Chyba tu nic się nie dzieje, ale jakaś budka może telefoniczna czy coś. Coś tego. Bo tu mi zdychają trochę. No chyba, że ktoś będzie o samochodzie, to jest jakiś telefon. Cześć, masz telefon? Nie masz telefonu. Może w pociągu coś będzie. Zobaczmy. Kurde, bo mi zdychają znowu. Okej, mamy to. Wejdź do środka. Dobry. O, ten tu leży w ogóle. Kanapkę sobie ugryzł, pewnie się tak coś kanapką. O, radio. Dobra. Halo, halo? No i dobra.
Dobra. Tylko że jest problem, że to będę musiał łazić tutaj specjalnie. Mhm. Czyli standardowe sekwencje. Ten tu w ogóle z deskę rozdzielczą uderzył, o kurde. Ała, tu musiało boleć, powodzenia. No dzięki, kurde, a jakbyś była na moim miejscu, to sobie się uciekała pewnie od razu. Jak nic. Dobra. Chyba raczej w ciągu nie muszę włączyć zapłonu, tylko w tym. Przydałoby się. I widzę, że chyba tylko jedno miejsce muszę oznaczyć. A nie, to jest dobra, spoko. Widzę, że nie ma 0 na 2, więc muszę chyba tylko jedno miejsce oznaczyć. Kozak. Jest git. Tam jedna osoba już zdycha trochę. No i dobra. Dobry. Okej, dobra, zajmij się ofiarami. Z chęcią. Kurde. A się walnął. To ma jedną ranę nawet. Rozwaloną głowę ma. Chyba czaszka rozdupczona, jak widzę. I on ma najgorzej, bo on został potrącony przez pociąg. Znaczy w sensie walnięty przez pociąg, nie potrącony. Jakby był potrącony przez pociąg, to by już nie żył. Bo był rozjechany, kurde, przez szynę. Dobra, pewnie ten z krwią pełną, to będzie ten na ostatnim miejscu pewnie, czyli ten na środkowy. Taki w sumie średniaczek. Kurde, to też ma walniętą głowę, też ma rozwaloną. Ale też oddycha, to jest git. Nie, <laughs> ale to nie jest ten. Tu jest ziomek, który się chyba za jakąś kanapą, jakby pewnie gryzł, debil głupi. Jadł se kanapę. I nie oddycha. Nie no, super po prostu. Swoją lokalizację telefonu nie mogę użyć nawet. Lokalizacja. Tam coś jest chyba? Nie, to są tylko megafony. Szkolipka. Tu jest tylko słupek. Mnie ten słupek nie interesuje. Może na tych znakach tutaj, bo zawsze musi być takie coś jak na znakach. Sprawdźmy. Cześć. Macie może informację na temat, które to jest skrzyżowanie na drodze? Oczywiście, że nie powinno być. Kurde. Ale tutaj może coś będzie. Hello. No skrzynka na liście to jakieś te. Cholipka. Gdzie mogę waszą lokalizację sprawdzić? Telefon mi padł, więc dupa nie sprawdzę. Może w moim aucie po prostu. Sprawdźmy, czy mam w aucie cokolwiek takiego do sprawdzenia. Tak, mam w aucie znowu. O Jezus Maria. No, odpal. Super. Jechałem pewnie na wakacje, zająć życie i kurde zobaczyłem to. Dobra, ja trzeba wszystko mu powiedzieć znowu, że tam znowu pchało jak debil. Takie dzień dobry, chcę wam pomóc, ale nie zabijajcie mnie, proszę, to jest Ameryka pewnie. No, przez Czechy, no tak zapomniałem. Dobra, <laughs> i pyk ratio.
Dobra, kozak. Jeśli możesz, postaraj się pomóc mężczyźnie w kabinie, jeśli coś się wróci, jeśli coś się zmieni, okej. Czasem to ziomkowi pomóc? Tak. Obróć. No to obracamy go. Na plecki. Kozacko. Halo, mordo. O. O Jezu, muszę się tak jeszcze poruszać specjalnie. Udrożnić drogi ork. Pyk. I to mam to rozpocząć. Dobra, 3, 4. Raz, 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 raz. Dobra, nie jest najgorzej. On miał coś w gębie w ogóle, chłop. Mówiłem, z tą kanapką pewnie będzie niebezpiecznie, jak ruszał tą kanapkę. Pozycji bezpiecznie czekasz karetkę, powinno przejechać do momentu. Okej. Kurde, mi on tu zaraz zejdzie, chłop. Dobra, pyk, pozycja bezpieczna znowu. Tak to było wcześniej. Tu nic na razie. Noga do góry. Przekręcanko. I też nie mamy drogi oddechowe znowu. No i kozak, wszystko zrobione. Dosyć szybko się uwinęliśmy, jak widać, że już 16 minut z odcinka to nawet szybko. Tak, to zawsze się uwinęliśmy bardzo dużo, wiele 20 minut trwało, coś 22 minuty to zawsze były. Albo jak na przykład nie mogłem znaleźć innego miejsca, kurde, na przykład w tej ciężarówce, co pasy się okazały tym. Ale coś co mogę powiedzieć. Dobra, wysiadaj z tego, no mam 4T. Dobra. Mam 4 T, T, T. Cześć kociaku, może to zgniecenie? Tak. Jedzenie z gazówką, to jest zaklinowane, to jest zaklinowane. Tutaj nic się nie stało takiego ważniejszego. Może w tej kabinie coś się odwaliło. Bariera, niewystarczająca wskazówka. Okej. Cześć. Mogę coś... O, no i dobra. Mogę przez to przejść czy coś? Bo pewnie tam coś będzie, jakaś wskazówka jak nic. Może tutaj nie mogę przejść. O, o, o! Zamknięte drzwi, no fuck off. Serio. Nie mogę przejść tędy. Zamknięte drzwi. Zamknięte drzwi. Może muszę przejść po prostu do tak, o. Jak ten głupek taki. O, tędy nie, bo postać jest głupia, żeby tędy sobie przejść. Super po prostu. Muszę sobie kółko zrobić specjalnie. Nie no, super. I co mamy na razie? Mamy to, że bariery nie działają z powodu tego, to będzie pierwsze.
To będzie drugie. Wiem, może coś będzie z tymi ludźmi tam, przecież jeden był, ten się zagryzł tam kurde w kanapkę, ale drugi uderzył kurde w tamto. Na szczęście to też jest wejście. No, tu jeden się zagryzł. No, a ten uderzył w deskę. Okej, ten zagryzł pierw, a to zrobił ten. No i dobra. Sukces! Mirosław Dworak. Uderzenie spowodowało wiele uszkodzeń narządów wewnętrznych Mirosława. Po przybyciu do szpitala został wysłany prosto na ostry dyżur, gdzie przeszedł długą i ostrą i długą i trudną operację. Powrót do zdrowia był równie powolny i bolesny, ale dzięki umiejętnościom i wiedzy personelu medycznego w końcu wrócił do pełnego stanu zdrowia. Super. I to kolega Franciszek Fritz. Na szczęście dla Franciszka został tylko wstrząsu mózgu, powierzchniowa rana na czole zagoiła się szybko i po tygodniu pobytu w szpitalu wpisano go do Pietr. Pietr prawie się udusił, gdy kawałek jedzenia utknął mu w drogach oddechowania. Na szczęście dla niego byłeś na miejscu wystarczająco szybko, aby mu pomóc. Świadomość odzyskał wkrótce po przybyciu do szpitala i wyszedł za kilka dni. No i kozacko. No to zobaczmy, jak to się wydarzyło, oczywiście. Zobaczmy, jak to się wydarzyło. Sobie jedzie sobie pociąg. Brum, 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 pociąg sobie jedzie, tu jest rozwalone to. Przez to się nic zamyka. Auto jedzie. Jakieś zielone. On sobie żarcie, furgonetka jedzie. On uderzył w furgonetkę, on się zadławił. Tamten uderzył, to się podpaliło. No się działo, działo się. Działo się. Powiem wam szczerze, że się działo, jak widać. <laughs> Działo się. Więc no. Ło, coś dzwoni. Czy to nie był koniec? Oj, oj, oj. Nie ma nic innego. Ja to tutaj wszystkie przypadki muszę przyznać, że jesteś dużo lepszy niż się spodziewałem. Wyprzedziłaś nawet mnie, a myślałem, że jest dobra. W każdym razie oznacza to, że będziesz musiał poczekać, aż się skończy przygotowanie więcej wypadków. PS, przy okazji naprawdę dobra robota, jestem z ciebie dumny. Okej. Kozak, mogę tylko zamówić się może. Ale ja się to z wami żegnał, więc to jest na razie tyle z tej gry. Do zobaczenia. Cześć, cześć, nara. Siemka.